Zastanawiacie się, kim jest sołtys. Pewnie nie jedna encyklopedia różne ma na ten temat opinie i objaśnienia, ale sołtys jest to funkcja społeczna, niezwykle ważna w życiu każdej gminy, zwłaszcza gmin wiejskich. Sołtys jest przedstawicielem ludności, mieszkańców, jest ich głosem, głosem kierowanych do nas, do władz gmin, po to, żeby zaspokajać potrzeby lokalnych społeczności, żeby wiedzieć, czego ci mieszkańcy tak naprawdę potrzebują. Sołtys to funkcja często niewdzięczna, bo skupia na sobie te wszystkie nieprzychylne głosy, które trafiają do niego od mieszkańców, chociażby o niepołatanych drogach, o potrzebach, które są niezbędne do wykonania na wsiach. Tych potrzeb jest naprawdę masa. My doskonale o nich wiemy i staramy się, aby sołtysi czuli się zrozumiani, żeby starać się Zaspokajać potrzeby zwłaszcza tych lokalnych społeczności, społeczności wiejskich, które są dla nas bardzo ważne. Dzisiaj spotykamy się na święcie powiatowym, powiatowym święcie sołtysów, którzy tutaj przyjeżdżają do Humanitareny z terenu powiatu białogardzkiego, z gminy Białogard, z gminy Tychowo i z gminy Karlino. Dzisiaj będziemy celebrowali ich święto, tak więc z tego miejsca życzę Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Zdrowia, to jest oczywiste, ale przede wszystkim ludzkiej wyrozumiałości, tego, aby czasami usłyszeć słowo dziękuję za Waszą ciężką pracę. Wszystkiego najlepszego i z całego serca Wam dziękuję za Waszą pracę.